Siemandero, smakosze tajskiej kuchni. Dzisiaj przedstawię Wam 10 najbardziej popularnych, moim zdaniem najsmaczniejszych tajskich dań. Co za tym idzie, pokażę Wam również, jak przeżyć za 20 zł dziennie, ponieważ każde z tych dań, jeżeli zamówimy oczywiście w tajskiej restauracji, kosztuje nie więcej jak 50, 60, no może 80 batów maksymalnie. Jesteśmy u Kamili, u Polki, którą już znacie z poprzednich odcinków. Kamila nam użyczyła dzisiaj swoją restaurację do tego, żebym Wam przygotował w tak pięknych okolicznościach, czyli u niej w Beach Barze, te właśnie 10 najlepszych, najbardziej popularnych tajskich dań. Okej, lecimy. Słuchajcie, zanim przejdziemy do tej wielkiej tajskiej uczty, chciałbym Was poprosić o subskrypcję, ponieważ 80% osób, które oglądają moje filmy, niestety nie subskrybują mojego kanału, a to zawsze motywuje mnie do tego, żeby jeszcze więcej wartościowych rzeczy dla Was nagrywać, bo przecież ja to robię dla Was.
1. Pad Thai.
No właśnie, zastanawiałem się, od czego tutaj zacząć. No i słuchajcie, no nie może być inaczej, jak chyba najbardziej taką tajską z tajskich potraw jest pad, jak sama nazwa mówi, thai, czyli pad thai. Tak wygląda pad thai, prawdziwe pad thai tajskie. Składa się z makaronu ryżowego, z jajka. Wbijamy po prostu jajko, dodajemy marchewkę, dodajemy kiełki. I to jest tak jak trochę z chińskimi potrawami, jak idziemy na przykład nawet w Polsce do chińskiej knajpy, gdzie mamy jakąś tam bazę. Wiele mamy potraw do wyboru, plus do tego dodatkowo możemy dobrać wołowinę, wieprzowinę, kurczaka albo owoce morza. Ja wybrałem dzisiaj z krewetkami, jak widzieliście. No i co? No i to wszystko teraz mieszamy i będziemy zaraz degustować. Słuchajcie, nie wiem, czy kojarzycie program Martyny Wojciechowskiej, kiedy ona była w Azji, właśnie w Tajlandii i narzekała, że co chwilę tylko je pad thai, pad thai. Widocznie jej się już znudziło, no mi jeszcze nie. Także smacznego.
2. Chicken cashew.
Drugą potrawą, która, słuchajcie, wymiata jak dla mnie, to jest chicken cashew. Tak to wygląda w praniu. A cóż to jest? To jest po prostu kurczak z orzechami nerkowca. Z dodatkiem czerwonej papryki, z dodatkiem żółtej papryki, z dodatkiem marchewki i z dodatkiem tajskich przypraw. I teraz tak, ta potrawa nie jest w ogóle z natury pikantna, więc jak dla mnie po prostu smakuje rewelacyjnie. Smacznego.
3. Curry.
Trzecią najbardziej popularną potrawą jest curry. Jak nie trudno się domyśleć, nie tylko w Tajlandii, ale i w całej zresztą Azji. Natomiast w Tajlandii występują cztery rodzaje curry. Jest to green curry, red curry, panang curry i masama curry. Dzisiaj mamy tutaj na talerzu masama curry, czyli słuchajcie, najbardziej łagodną wersję curry, nawet z dodatkiem ziemniaków. Natomiast oczywiście ja z racji tego, że nie, tak jak mówiłem, nie lubię pikantnej kuchni, więc Wam może spodobać się na przykład green curry, które też jest bardzo ciekawe, lub red curry, które jest na przykład bardzo, bardzo pikantne. Moim faworytem jest masama curry. Smacznego!
4. Tom Yum.
Słuchajcie, przyszedł czas chyba na najbardziej popularną tajską zupę. Ponoć słyszałem, że nawet na świecie, a mianowicie na Tom Yum. Jak każda tajska potrawa składa się z bazy. Bazą tutaj w tej akurat zupie jest pasta Tom Yum plus mleko kokosowe, plus papryczka chili oczywiście, jeżeli chcemy, żeby była pikantna. No i tak jak powiedziałem, dodatkami nie mogą być albo owoce morza, albo też różnego rodzaju mięsa typu kurczak, wołowina czy wieprzowina. Ja akurat wybrałem tym razem tom yum z krewetkami. Dobra, zobaczymy, jak smakuje u Kamili. Muszę Wam jeszcze powiedzieć taką ciekawostkę, że w Tajlandii, słuchajcie, nie używa się noża. W ogóle w Azji nie używa się za często noża, bo prawdziwa tom yum, no po prostu rewelacja. Bo tutaj dania mają taką konsystencję raczej takiej jakby papki, są to makarony, ryż, czy właśnie taka konsystencja w postaci zupy, więc jakby w tajskich restauracjach, w tajskich takich typowych knajpach noża, słuchajcie, nie znajdziecie, natomiast on nie jest nam potrzebny. Jeżeli chcemy coś przekroić, to oczywiście możemy przekroić łyżką, tak jak to się tutaj robi w Tajlandii. Smacznego.
5. Papaya salad.
Słuchajcie, piątą potrawą, chyba najbardziej popularną w Tajlandii, oprócz pad thai, jest oczywiście papaya salad. Słuchajcie, papaya salad, nie mogło jej zabraknąć tutaj w naszym zestawieniu. Co prawda ja nie jestem wielkim fanem papaya salad, natomiast no ona jakby jest nieodzownym dodatkiem, czy tam nieodzowną bazą w tajskiej kuchni, ponieważ no codziennie wielu Tajów spożywa papaya salad. Cóż, czym jest papaya salad? Papaya salad jest niczym innym jak świeżą, zieloną, pokrojoną w takie cienkie paski papają. Tak to wygląda.
Zresztą nagrałem na ten temat specjalny film. Słuchajcie, jak się robi papaja salad przy mnie. Normalnie kobieta zerwała z drzewa świeżą, zieloną papaję, bo też musicie pamiętać, że papaja tylko i wyłącznie świeża, zielona, taka niedojrzała, nadaje się do papaja salad, ponieważ papaje, które już są żółte, czy nawet pomarańczowe wręcz, one już całkowicie inaczej smakują i się nie nadają do tej sałaty. W związku z tym no, papaja salad, tak jak powiedziałem, składa się ze świeżej papai zielonej, z marchewki, z pomidora, z papryczek chili, słuchajcie, niekiedy dodają jeszcze kraba świeżego, można dodać świeże krewetki, oczywiście nie gotowane, tylko takie fresh, sauté bez obróbki termicznej, więc no tak pokrótce wygląda papaja salad, jak smakuje. Tak jak powiedziałem, ja nie jestem wielkim fanem papai salad, natomiast smakuje dosyć ciekawie. Jest taka dosyć winna, lekko ostra. Akurat ta jest wyjątkowo dobra u Kamili. Natomiast z reguły jest to danie bardzo, bardzo pikantne, więc fanów łagodnej kuchni ona raczej nie porwie. Okej.
6. Fried rice.
I kolejnym hitem, słuchajcie, to jest dla mnie w ogóle petarda. Jak proste danie może być tak pyszne. Mianowicie fried rice. Jest to nic innego jak smażony ryż, słuchajcie, z dodatkami. Akurat w tym przypadku z dodatkiem pineapple, czyli ananasa. Jeżeli będziecie w Azji, w Tajlandii, słuchajcie, na pewno spotkacie takie danie pineapple, czyli ananas taki wyżłobiony w środku, cały ananas przecięty w pół, wyżłobiony w środku. I właśnie tam się znajduje ten smażony ryż z kurczakiem najczęściej, z ananasem na słodko. Taki coś jak hawajska pizza, taki Hawaiian style, prawda? Czyli na słodko. Jak dla mnie, słuchajcie, proste danie, ale mega, mega smaczne i też jestem jego wielkim, wielkim fanem. Kurczak na słodko.
7. Pad Krapao.
Kolejną bardzo popularną tajską potrawą jest, słuchajcie, pad kra prao. Tylko to pad kra prao, które akurat dostałem, ono kompletnie nie wygląda jak pad kra prao, ponieważ są to liście bazylii z dodatkiem albo mielonego kurczaka, albo mielonej wieprzowiny, albo mielonej wołowiny, albo też owoców morza. Ja zamówiłem z owocami morza, tylko po znajomości chyba właśnie u Kamili w kuchni dostałem, słuchajcie, praktycznie same owoce morza z niewielką ilością liści bazylii. To danie jest bardzo charakterystyczne, bardzo specyficzne, natomiast jakby to akurat pad kra prao nie oddaje jego ani widoku, ani pewnie smaku w pełni, ponieważ no, tych liści bazylii jest niewiele. Aczkolwiek naprawdę jest bardzo dobre i bardzo popularne. Smacznego. Very good. Słuchajcie, podjechaliśmy na market, tak zwany market, ponieważ Kamila nie ma u siebie takich dwóch jeszcze najbardziej popularnych tajskich dań, czyli chicken satay plus do tego noodle. Noodle, czyli kluski, to jest taka, słuchajcie, tajska czernina, ponieważ bazą w tej zupie jest krew. Także nie wiem, czy ktoś z Was jadł czerinę w Polsce, natomiast no tutaj ona jest bardzo, bardzo popularna, ta zupa, w zasadzie te nudle, i zaraz zobaczycie, jak to wygląda w praniu.
8. Nudle.
Korzystając z okazji, pokażę Wam, jak się właśnie przygotowuje te nudle. Jest takie specjalne stoisko. Tutaj jest właśnie ta krew.
Lipip ไอ้บ๊อบเกี๊ยว เต้า
Okej. Okej. Thank you so much. Thank you so much. No i mamy, słuchajcie, dostaliśmy te słynne nudle. Zobaczcie, tak to wygląda. No i co? No i tak jak Wam mówiłem, bazą jest krew i wywar oczywiście z jakiegoś, nie wiem, gnata, kawałka wieprzowiny. Oczywiście mamy też wieprzowinę, mamy fish ball, czyli takie kulki rybne. Mamy też takie dumplings z wieprzowiną w środku. No i zawsze do tak zwanych nudli właśnie dodają takie kiełki plus liście.
Także tak wyglądają tradycyjna tajska, jedna z najbardziej popularnych w Tajlandii potrawa, którą zresztą możemy spotkać na każdym kroku. Tauraj? Tauraj? 60?
Yes.
No właśnie, 60 batów, czyli jakieś 7,50, słuchajcie, za takie dosyć duże, pożywne danie.
9. Chicken satay.
Słuchajcie, drugą taką najbardziej popularną potrawą w Tajlandii jest moja ulubiona. Jest to chicken satay. Słuchajcie, jest to grillowany kurczak z sosem orzechowym. Ja nie wiem, jak oni przyrządzają ten sos, natomiast on jest genialny. Naprawdę, to jest mój faworyt. Kremowy sos orzechowy na ciepło. Po prostu petarda.
10. Spring rolls.
No i dotarliśmy do naszej finałowej potrawy, słuchajcie, 10. Jest to, w zasadzie są to spring rollsy, czyli tak jak sama nazwa mówi, wiosenne rolki. To jest nic innego jak francuskie ciasto z warzywami w środku. Jest to bardzo popularna potrawa w Tajlandii, z dodatkiem jeszcze oczywiście tajskiego słodko-kwaśnego sosu chili. Bardzo popularna, nawet w hotelach na śniadania są serwowane właśnie takie spring rollsy. To tyle z 10 najbardziej popularnych tajskich potraw, słuchajcie. Jeżeli przyjdzie Wam jeszcze jakaś potrawa, którą pominąłem, możecie napisać w komentarzu. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, bo tak jak mówiłem, 80% ludzi, którzy oglądają mój kanał, niestety go nie subskrybują, a przecież ja to nagrywam dla Was. Jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!